Czy pierwszy lepszy sezonowiec wiedziałby, czym straszy się nowicjuszy Arasaki? Mówią, że jeśli stażysta zawali terminy, dorwie go duch przeciętego na pół faceta. Nikt nie pamięta, że chodzi o Johnny'ego.
Dobra. W tym momencie to mi zaimponowałeś. Dotrzeć do kogoś z Arasaki, żeby wygrzebać coś takiego? Serio nie żartujesz z tym uwielbieniem dla Silverhanda?
Towarzyszy mi w każdej chwili mojego życia. Jest jak moje sumienie. Szczere do bólu, upierdliwe sumienie.
A, pięknie powiedziane. Się nawet wzruszyłem. Jesteś w porządku. A co tam? Trzeba edukować młodzież. Może znajdzie się dla ciebie jakiś lepszy kąsek spod lady. No, częstuj się.
Gdy inne dzieciaki uczyły się śpiewać chromowane kredki, ja już znałem na pamięć Chippin' In.
A, pięknie powiedziane. Się nawet wzruszyłem. Jesteś w porządku.